Powiedziałem.
Siemanko ziomeczki, witajcie z tej strony lucznik.pl. W dzisiejszym odcinku gramy w Skywarsy. No, mamy już koksiarskie itemy. Oj. Laguje mi strasznie laptop. Gramy na serwerze Jaś MC. Link oczywiście będziecie mieli w opisie. Kurczę, czemu ja się w ogóle do was nie zwracam? Teraz ściągamy gościa. Tak. MLG Pro. To jest. Dobra. A więc. Jeśli już zabiliśmy jednego gościa, to dostaniemy kasę. I będzie epicko. Dobra, normalnie. Jesteśmy na serwerze jasmc.pl, gramy w Skywarsy, czyli to jest na złotej siekierce. No i tyle. Nagramy jakieś parę arenek i skoksimy parę ludzi. Paru. Nie. <gasps> Jaki fart! Ja nie mogę. Przecież bym spadł. Dobra. Nice. Diaks miecz. O, żelazny miecz. Dla niewiedzących żelazny miecz i diaksowa siekierka są sobie równi. Tak. I tyle. Teraz mamy nie lepsze spodnie od tych, co mamy, ale my sobie weźmiemy. My sobie weźmiemy żelazny miecz, bo my pro, a nie lamy. I my nigdy nie lamimy. I gościa ściśniemy, kiedy będziemy chcieli. Nie! Nie wolno strzelać! Kurde, ja nagrywam! A ty do mnie strzelasz! Wiesz, jak to przeszkadza? O nie, <laughs> laguje! Nie! Jeszcze mi się klawiatura zdupcyła. Nie, nie! Ła! Lagi! Lagi! Dobra. Walić te lagi, idziemy. Ła! Spadaj! Dobra. My się nie boimy, my się powiesimy. Ja też mam łuk, cześć! Przywitaj się z moją pałą. O nie!
Dobra, ziomeczki. Ja niestety umarłem. Widzimy się na kolejnej arence. Dobra, ziomeczki, jesteśmy na kolejnej arence. Często nie będę nagrywał sam, po prostu też będę często nagrywał z... Najczęściej chyba będę nagrywał z kolegą o niku kams5. Zapraszam na jego kanał. W opisie będziecie mieli link. A póki co to lamimy, bo mamy bardzo słabe itemy. Czy ja wiem, czy tak słabe? Wiem, że bardzo słabe. My dziś nie lamimy, my się nie boimy. Co ja śpiewam? No i niestety będziemy lamić, gdyż mamy takie słabe itemy, że ja pierniczę. Że do lawy chcę skoczyć. Ale nie chcę. Troll. Ogólnie to jest trochę niefajna arenka. Ej, ten super... What? Ten Superman ma cheaty chyba. Matko, ile on już ludzi za... Oh my god. O nie! Jest versus 1 versus 1 przeciwko temu całemu Supermanowi. Pozdrawiam Supermana. Chociaż nie wiem, kto to jest, ale pozdrawiam serdecznie. Dobra. My tutaj bierzemy sobie już na pro jak miecz. Szkoda, że nie mamy spodni i nam widać to, co nie powinno widać. No. Gdzie ten gościu jest? Teraz walka. Kto pierwszy będzie na środku? No pewnie, że ja. Dobra, dobra, szybko, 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 szybko. Ej, takie coś. Skok i on nas odpycha. I do lawy. No co do nas strzelasz? Nie, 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 nie! Niestety straciliśmy jeden koń. Smutek. I pozdrawiam cię, Supermanie 2004. Dobra, my się widzimy na kolejnej arence, tak jak zwykle.
Dobrze, ziomeczki, jesteśmy na kolejnej arence. To chyba SW20 jest, co mi się kojarzy. Dla mnie bardzo fajna arenka i mi się biurko psuje. Cicho, cicho. Dobra. Nie zwracajcie uwagi na te dźwięki. Tak, patrzę się już z ciekawością na tą skrzynkę. I lecę do niej niczym tamten Superman. Superman, Superman. Kurde, co ja śpiewam? To było Spider-Man. Dobra. Tak. Dobra. Spider-Man? Co jest? Czemu mi wszystko laguje? Nie! No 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 nie! Nie, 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 no nie! Dopiero no. Dobra, ziomeczki, ja się już niestety z wami żegnam, ale zanim się z wami pożegnam, zrobiłem wam trolla. Nie jestem lucznik.pl. Jestem kams5. <laughs> Tak, zapraszam na mój kanał serdecznie. Link oczywiście będziecie mieli w opisie, tam gdzieś na dole, tam, o, pod tym filmem, gdzieś tam na dole. No. Ja się już z wami żegnam. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału lucznik.pl i kams5. Ja się z wami żegnam.
A ja jestem Luczko. Ha, ha.
No, tutaj jak słyszeliście jakieś głosy, to był właśnie lucznik.pl, Lucznik 100 z nami tutaj gadał, podpowiadał niektóre rzeczy, bo tam nie wiem, jak się na przykład u niego <laughs> robi cięcie, przestaje nagrywać, więc mu to podpowiadał. A więc ziomeczki, ja się z wami serdecznie żegnam. Kams5 się z wami żegna i
Lucznik.pl.
no, siemanko. Okej, myślę, że tu się